Siema, tutaj znowu Rakson. Dzisiaj pogramy sobie znowu w Saints Row 4, już drugi odcineczek i zajmiemy się stworzeniem swojej postaci. Jak widać na początku mamy takiego typka, najzwyklejszego, <clears throat> podstawowego modela do tworzenia postaci. Można oczywiście sobie wszystko przybliżać, oddalać. Ładnie to wszystko chodzi. Zacznijmy może od ciała. Ciało, płeć, oczywiście mężczyzna. Rasa to będzie biały. Budowa, to jest ważne, żeby nie był przykafarzony, tak, ale też żeby, o, żeby nie był właśnie o takie, tylko raczej taki pośrednio, pośrednio, żeby nie był też za gruby, też za chudy, taki w sam raz. Chyba że zrobimy takiego kafara, ale nie wiem, czy to będzie fajne. Albo takiego grubasa, albo chuderlaka. Takiego pośrednio, mały kaloryfer. O, może być. Skóra, tak? Skóra. Znaczy taki bardziej opalony. Może ten, o, taki latynos. Opalenizna, a to już nie potrzebujemy tego. Wiek. To zróbmy go tak na 23 lata. Sex appeal oczywiście na maksa, to jest standard. I cofamy twarz. To jest taki szczególny. Zróbmy sobie może brodawka. Raczej nie. Pieprzyk. Pieprzyki mu porobić? Nie. Coś tutaj. Przepraszam, że tak tutaj jestem bardzo skupiony w tym, co robię i patrzę na każdy szczegół, ale właśnie jeśli chodzi o robienie postaci, lubię być bardzo szczegółowy i do ostatniego tutaj no, zapiąć wszystko na ostatni guzik, żeby ta postać była taka fajna i no i żeby mi się podobała, żeby mi się fajnie ją grało, tak? Dobra, nic nie zostawiamy na razie tak. Ciemię to jest jakieś czoło, czoło, tak? Czoło to może byśmy dali głębokość czoła.
Ojejku, przepraszam. Mi się trochę ziewnęło. Głębokość czoła to może tak. O, jakoś. Żeby nie wyglądał idiotycznie. No. Może nie tak, ale też nie tak. Taki pośrednio. Szerokość czoła. Raczej taki chudszy. No. Na razie jest dobrze, okej. Brwi. Rosta brwi to mamy tutaj raczej taki podkurwiony lekko. Głębokość brwi to będzie taki jakoś tak. Szerokość brwi to tak jakoś. Tu raczej jeśli chodzi o właśnie o oczy, o nos i takie sprawy, to nie patrzę na to aż tak bardzo. Co jest takie pośrednio, po prostu żeby wyglądał jakoś, może tak, oczy. To dla mnie bez różnicy tak naprawdę. Kolor oczu też, uszy, uszy, no to uszy również jakoś tam dużego znaczenia nie robią dla mnie. Policzki, żeby po prostu bardziej tutaj on wyglądał tak lekko chudziej, głębokość, jakoś kość policzkową. Może być taki. Nos. Nos, nos, nos. O, coś takiego. Tutaj trochę. Jest dobrze. Jest dobrze. Usta, tak, usta. O, takie wory. Ty. Nie. O, może takie. Nie, takie, o. Coś takiego. Wzniesienie ust. Mi się wydaje, że jest ok. O! Taki zadarty nohalt. Albo taki. O! O, taki podkurwiony Johnny. To jest dobre, dobra. Akceptuj. Podbródek, żuchwa. A. Głębokość podbródka to jest takie łączące. No tak, jakoś wzniesienie. To jest bardziej ciekawe akurat. No już to jakoś tam on wygląda, nie? Akceptuj i włosy. Czas na najlepszą część, czyli o włosy, tak? Mamy afro. Mamy afro święty. Anime. Boby. Bob z grzywką. Nie.
Nie. No to jest takie. Ale mi fajnie latają włosy. Ale nie. Dalej. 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 Nie. Dalej. Dalej, dalej. A ten? O, fajny. Ale zaraz proszę, może taki coś. No. Raczej nie. O, coś takiego. Czy nie? Muszę pomyśleć. Ten na pewno nie. To wygląda nieciekawie. O, może coś takiego. Chyba że mafioso. Albo Bob Marley. Zróbmy coś takiego. Okej. I włosy będzie miał. O, takie białe. Coś a la Wiedźmin. No, zróbmy coś takiego a la Wiedźmina. O. O, Hitler. Haha, Hitler. O, zróbmy właśnie coś takiego, takie a la dyrektor. Również takie białe brwi. O, też mogą być takie lekko podkurwione. O, coś takiego. Też białe. Na razie jakoś on wygląda. Makijaż raczej jest zbędny, osobowość, głos.
Campaign trail, I said I was going. A lot of people in the press have my fellow Americans. I know there has been a lot of questions regarding my. I know there has been a lot. I know there has been a lot. I know there has been a lot of questions. I know there has been a lot of questions regarding my relationship with the.
Komplement.
You ready? Fuck yeah. Yeah. You want a piece of this? It's all good to see you, mate.
O, to będzie dobre.
You want it? You got a I feel sorry for your mama.
Ok. I zapisujemy swoją postać. Galeria postaci. O nie! No już się bałem, że mi zniknie. Dobra. Tak więc, tak wygląda moja postać. Mi się podoba, nie wiem jak wam. Dla mnie jest ok. Dobra, zobaczcie teraz jeszcze krótszy filmik. I zobaczymy się już w następnym odcineczku. Tak więc na razie. Zapraszam was jeszcze na króciutki filmiczek. I do usłyszenia.
This is a problem.
It's not a problem.
You alienated part of America.
I alienated crazy people.
You couldn't resist, could you?
Jesus, not you two.
This is a problem.
I keep trying to explain that, but the president won't listen.
Poverty is a problem. Apartheid is a problem. This is just a couple of...
Here's the latest approval poll.
We lost 20 points. We can get it back.
They're at 20 points.
I'll admit that's a little lower than anticipated.
So you agree you have a problem?
No, you do. You're the communications director. Fix this.
Can you give me 100% employment?
No.
Will you get married?
Fuck no.
Then I think we're in trouble.
King, can you have this naysayer assassinated?
Not when you say it publicly.
You're more fun as a gang leader.
We have a country to run. Fun isn't part of the equation.
Where's a septic truck when you need one?